Witamy tym razem z Motril. Za mną Balearia, nabrzeże, terminal promowy w zasadzie, stąd promy ruszają do Afryki. A tutaj niewielka marina, tu gdzie się znajdujemy, widać od razu w tle góry Sierra Nevada. Niewielka marina, Marina de Motril, marina w prywatnych rękach, chodźcie ze mną, będę opowiadał. W rękach właściciela Roberta, który poza samą tą niewielką mariną, w której teraz stoimy, w zasadzie na 20 kilka jachtów, ma największy tutaj na wybrzeżu dźwig, świetną stocznię, tawernę Kapitan Morgan i tawernę, w zasadzie restaurację La Taramela, też w porcie. Sklepik żeglarski również w jego rękach, komis żeglarski i wędkarski, super sprawa, jeśli ktoś potrzebuje sprzętu taniego do łowienia ryb albo coś mu się na jachcie zepsuło i potrzebuje jakiejś używki, może tutaj dostać. Bardzo uczynny personel, bardzo fajni ludzie, wszystko da się załatwić, darmowe rowery. Wydaje mi się, że to jest naprawdę godne polecenia miejsce. Co prawda nie leży jakoś fajnie na szlaku, że tak powiem, połączenia z lotniskami, bo z Malagi jedzie się tutaj 2 godziny autobusem. Natomiast sama infrastruktura jest tutaj naprawdę na wysokim poziomie i można załatwić tutaj wszystko, zrobić to tanio i co byś nie chciał, pomogą ci tutaj wszystko załatwić. Zrobimy mały spacer po marinie, zaraz pokażemy Wam resztę. Marina Motril jest też w programie partnerskim Navily, jak widzicie, więc za pośrednictwem aplikacji Navily możecie sobie tutaj zarezerwować miejsce. Odpowiedź dostaniecie bardzo szybko, jak mówiłem, obsługa jest bardzo sprawna. Budynki gospodarcze, pokażemy Wam, jak wyglądają tutaj toaletki. Bardzo fajne, świeże, niedawno budowane. Jest wszystko, co trzeba. Toalety, prysznice, ciepła woda, chyba że ktoś wyleje. Bardzo fajnie, schludnie. Wszystko da się tutaj ogarnąć. A zaraz jak wejdziemy, tutaj za jachtami, wejście jest zarówno dla żeglarzy od tej strony, jak i od strony ulicy. Znajduje się tutaj tawerna Kapitan Morgan. O, dokładnie tutaj. Tam gdzie ta butla rumu. Można się dostać tutaj, a restauracja jest troszkę dalej, ale też ją później pokażemy. Myśmy zamawiali tutaj już paczkomatem InPost dostawę różnych niezbędnych rzeczy na Trygława i dziewczyny zajęły się tym, czyli odebrały nam paczki z paczkomatu, kiedy nas nie było. Także wszystko jest do ogarnięcia. Bardzo sprytnie infrastruktura zaplanowana, czyli motorówki piętrowo nie zajmują dużo miejsca. Jest przestronnie, wszystko da się fajnie ogarnąć. Bo one się z każdej będą... Zobacz.
Okay. Tu jest, tu. Widzisz go pod wodą? Zaraz zawrócę. Czekaj, tu. O, jest mały. A teraz za nami tam idą. Masz tu będzie koło dziobu gonił pewnie.